W dzisiejszym odcinku witamy na strzelnicy pod Dębami w Luszynie. Obecny odcinek będzie poświęcony strzelaniu do rzutków, a z nami są trener Andrzej Szeremet oraz obecni oraz przyszli mistrzowie Polski.
Skit to dziedzina strzelectwa sportowego, w której z gładkolufowych strzelb śrutowych oddaje się strzały do ceramicznych rzutków wyrzucanych z maszyn umieszczonych w dwóch budkach, niskiej i wysokiej, umieszczonych po bokach pola pod różnym kątem. W skicie strzela się z 8 stanowisk, z których 7 jest rozmieszczonych po łuku łączącym obie budki, a ósme w centralnym punkcie między budkami na osi pola. Cykl zawodów składa się ze 125 strzałów w przypadku mężczyzn i 75, gdy strzelają kobiety. Strzały oddajemy w seriach po 25 strzałów oraz 16 strzałów w finale dla najlepszych 6 zawodników. Dozwolony kaliber broni w trapie to 12,76 przy maksymalnej naważce 24,5 g kulistego śrutu o maksymalnej średnicy 2,6 mm. Zwykle dla skita jest to 2 mm i 24 gramy. Broń wykorzystywana w programach jest przechowywana bezpiecznie w szafach pancernych z firmy Safety.pl. Witamy w kolejnym odcinku Safety Check, tym razem na strzelnicy pod Dębami w Luszynie, nieopodal Łowicza. Zaczynamy od treningu, który przeprowadzi trener Andrzej Szeremet. Pilną uczennicą jest Joanna Głogowska, twórczyni bloga Venatrix. Broń, z której strzela Joanna, to Benelli 828U.
Asia, zaczynamy pierwszy trening, stanowisko numer 7. Poczekaj, pomalutku. Pierwsza sprawa. Wchodzisz na stanowisko, wejdź sobie spokojnie, postaw strzelbę na bucie, normalnie, tak. I najpierw przyjrzyj się, jak wygląda przedpole. Rzutek pójdzie ci dokładnie nad znacznikiem, który w tej chwili leży. Ja ci puszczę tego rzutka, żebyś widziała, poznała jego tor. Zobacz, idzie dokładnie na tamto drzewo. Pierwsza sprawa, pozycja absolutnie najwygodniejsza, jaką możesz przyjąć. Równe kąty na nogach, o, tak jak jest, nogi lekko odpuszczone w kolanach i leciusieńko zablokowane. Strzelisz sobie pierwszego rzutka z pełnego składu. Takiego normalnego chcesz, czy takiego normalnego?
Normalnego.
To Asia, taka zasada. Strzelasz normalnego. Wychodzi pierwszy rzutek, trafiasz go, nie szukaj lufami nic, tylko ten drugi wyleci ci tutaj. Od razu go strzelaj w to miejsce, nie puszczaj go do boku. Staraj się zrobić raz, dwa. Nie ma znaczenia, czy one pękną, ważne, żebyś strzeliła w tempie.
Dobra.
Wyżej lufy.
Daj.
Pago. Raz. Jeszcze raz. I teraz już trafisz. Gdybyś się zdecydowała na szybszy strzał, byłoby dobrze. Jeszcze chciałaś go dokładniej. Nie ma. Pęka pierwszy, ten wylatuje tutaj, od razu go tutaj strzelaj.
Daj.
Brawo! Pierwszy w życiu dublet. Przybij 5.
Piąteczka.
A nie wierzyła, ja mówię, dzisiaj trafisz pierwszego dubleta. Nie, nie dam rady, nie?
Najważniejsze, żeby swoją przygodę z konkurencjami strzeleckimi, olimpijskimi, ale też myśliwskimi, rozpocząć z kimś, kto wie, o co w tym sporcie chodzi. Najwięcej czasu zajmuje bowiem oduczanie przyszłego sportowca złych nawyków, które nabył. Oczywiście zupełnie niepotrzebnie. Jeżeli nie chcecie tracić czasu i amunicji, uczcie się od najlepszych.
W strzelectwie bardzo ważna jest motywacja, ale motywacja nie może, prawda, przewyższać ambicje. Nie może być sytuacji, kiedy strzelec, mimo że ma pewne braki w wyszkoleniu, chce iść za wszelką cenę dalej, nie mając podstaw. Strzelectwo budujemy w poziomie, prawda? Wybudowane w pionie wywróci nam się od razu. To musi być dawkowane przez trenera. Powoli, stopniowo, coraz trudniej, coraz trudniej. Plus do tego jeszcze indywidualne właściwości, prawda, możliwości zawodnika. Po jakimś czasie mówimy, że spuszczamy go ze smyczy i zawodnik pokazuje, co potrafi, ale kindersztuba musi być obowiązkowo odrobiona. Jeśli nie ma kindersztuby, zaczynają się kłopoty, zaczynają się błędy, zaczynają się po prostu drogi na skróty, jak ja to mówię, eliminuje się niektóre rzeczy bardzo potrzebne potem w strzelaniu, a rzeczy, które zostały wyuczone w początkowej fazie, odsuwa się jakby na bok jako rzeczy niepotrzebne. Tu jest błąd. Wszyscy chcemy się nauczyć strzelać na strzelnicy, a 90% strzelców, którzy chcieliby dobrze strzelać, zapomina o tym, że trzeba jeszcze poświęcić dużo czasu na trening w domu. Wszyscy nauczyliśmy się jeździć, prawda, poprawnie samochodami. Jeździmy, jeśli staramy się, jeździmy bez mandatów, prawda? Tak samo wszyscy możemy nauczyć się strzelać, ale ta droga musi być taka stopniowana, musi być, to strzelectwo musi być budowane po kolei. Popatrzymy, jak strzelają strzelcy. W tej chwili już szóstka ustawiła się, strzela się w grupach sześcioosobowych. Mamy dwie doskonale strzelające panie, między nimi mistrzynię Polski z tego roku, panią Dominikę Sochę. Strzela koleżanka Chodakowska, która strzela drugi rok. I mamy też dziewczynę, która zaczyna dopiero strzelać. Asia jest praktycznie po jednym, dwóch treningach, ale obcowanie ze strzelcami o wysokim poziomie zawsze dużo daje. Koledzy, którzy tutaj strzelają, praktycznie cała ta grupa to są wszystko moi wychowankowie, z którymi strzelaliśmy od lat. Jeden z tych strzelców, Kamil Niedziałek, ten właśnie w białych spodniach, jest już strzelcem sportowym. Ostatnio zajął pierwsze miejsce na Pucharze Polski w Poznaniu. Jeździ trochę za granicę, strzela sporo. Strzelamy już 6 lat razem. No teraz nasze drogi trochę się rozeszły, bo Kamil zaczął strzelać sportowo. Natomiast z pozostałymi osobami mamy cały czas kontakt. Ważne jest to, żeby od czasu do czasu postrzelać z trenerem. Nie musi być to każdy trening, ale żeby trener miał możliwość koordynacji jakichś błędów. Chodźmy może bliżej na stanowisko. Popatrzymy, jak będą sobie radzić już strzelcy mocno opierzeni, praktycznie strzelcy, którzy Mogą walczyć spokojnie o prymat wśród strzelców myśliwskich Polski.
Skeet początkowo należał do konkurencji myśliwskich. Modyfikowany na przestrzeni lat, został w końcu zaliczony do dyscyplin olimpijskich. Czym różni się ta konkurencja od wieloboju myśliwskiego? Przede wszystkim większą ilością rzutków, szybkością ich podawania, ilością rzutków w poszczególnych seriach. Podstawową różnicą jest jednak to, że w strzelectwie myśliwskim można powtórzyć strzał do rzutka spudłowanego. W strzelectwie sportowym nie ma poprawek.
Na stanowisko ustalcie sobie kolejności. Kto strzela?
Druga.
Skeet, na który idą zawodnicy, powstał w Stanach Zjednoczonych w Massachusetts. Pan Davis zrobił okrąg, wybudował okrąg taki jak tu widzimy i ustawił 7 stanowisk, dwie budki i tak powstała konkurencja, która nie miała na początku nazwy. Problem był w tym, że niedaleko znajdował się wybieg dla kur i nie można było tej konkurencji strzelać dookoła, bo taki był zamysł. Jeden z poczytnych dzienników amerykańskich ogłosił konkurs na nazwę tej dyscypliny, bo kiedy stała się już dosyć popularna, i pani Gertruda Hardbut proponowała ze skandynawska nazwę skeet. Nazwa się przyjęła, pani Hardbut skasowała $100 nagrody, no i mamy konkurencję, którą dzisiaj strzela setki, a nawet tysiące ludzi na świecie. Mamy zawodników, którzy stoją teraz na stanowisku numer 1. Z tego stanowiska strzela się rzutkę odchodzącą, a więc rzutkę z dużej budki i jednocześnie w drugim podejściu dwa rzutki naraz, co nazywamy dubletem. Zaczynamy! Mamy na stanowisku numer 1 grupę osób, która szykuje się do strzelania. Z tego stanowiska strzelec oddaje 3 strzały. Pierwszy strzał do rzutka wychodzącego z dużej budki. Proszę głośno komendę. Po trafieniu rzutka przeładowuje broń i otrzymuje dublet, czyli dwa wychodzące rzutki symultanicznie, czyli równo. Rzutki krzyżują się na środku osi. Jak widzieliśmy, oba rzutki zostały trafione.
Strzelectwa sportowego powinniśmy uczyć się od najlepszych. I nie mówimy tego tylko dlatego, że taki jest właśnie trener Andrzej Szeremet. Chociaż też. Żeby zostać mistrzem, nie wystarczą tylko umiejętności. To wiele godzin ciężkiej pracy. Nie tylko na strzelnicy, ale przede wszystkim w domu.
Andrzeju, jak się produkuje mistrzów? Bo kilku spod twojej ręki wyszło.
<laughs> Muszą być spełnione Dwie rzeczy. Ja może opowiem, jak wyprodukowałem jednego z mistrzów, kolegę Wiśniewskiego Piotrka. Spotkaliśmy się w Suchodole na takiej szkółce strzeleckiej, którą organizował Łowiec Polski. On postrzelał, mocno zbudowany mężczyzna, wysoki, przyszedł po tym, mówi tak, jeszcze tutaj na pan byliśmy, panie Andrzeju, będzie coś ze mnie? Ja mówię, nie ma sprawy. Mówię, bierzemy się za robotę, to był chyba sierpień, na drugi rok wygrywamy Mistrzostwa Polski. On mówi, pan żartuje. Ja mówię, no nie, ale są do spełnienia 4 warunki. No jakie? No pierwsza sprawa, finanse, nie czarujmy się, jest to sport drogi, przynajmniej na początku, jak się zaczyna, prawda? Nie ma sprawy, mam firmę ustawioną. Druga sprawa, czy ma pan czas? Mam super zastępcę, damy radę. Trzecia, bardzo ważna, czy pan chce? Jak jasna cholera. Nie? Mówi, a jaki jest ten czwarty? Ten ja mówię, wie pan, to będzie najważniejsze, musi pan tak 15 kilo w dół. No powiedzmy na początek 8. I Piotr dzwoni po miesiącu, mówi, jest 8 kilo w dół. Chodzi o szybkość. Jaki był efekt? No przykładał się do pracy, strzelaliśmy w Rzeszowie na Mistrzostwach Polski po roku. No nie wygrał, był trzeci, ale stanął na pudle, ale dostał najlepszą kulę i złoty medal drużynowo drużyna wystrzelała.
Andrzeju, ale przecież to nie tylko faceci, tak? Mieliśmy dzisiaj panie na osi.
Tak. No dziewczyny zawsze pytają mnie tak, z kim wolisz strzelać?
Jak to wyglądało?
Ja zawsze mówię, że z kobietami. No tak, oczywiście. Ja mówię, nie, bo kobieta zawsze przyjeżdża elegancko, ogolona, pachnąca, punktualna i jeszcze żadna nigdy nie przyjechała na kacu, tłumacząc, że wczoraj była impreza. No żartuję oczywiście, panie są bardziej obowiązkowe. Jeżeli już chcą strzelać, to strzelają. No zresztą przykład bardzo dobry byłej mistrzyni Polski Grażyny Ambroziak z Warszawy, której kiedy strzelaliśmy w Wiśle, krew z brody ciekła po tygodniowym strzelaniu, ale jeszcze strzelała, jeszcze strzelała. No efekty były, no. Także no, kwestia tylko po prostu samodyscypliny takiej, dużej samodyscypliny, bo wszyscy się chcemy nauczyć strzelać na strzelnicy, a strzelać trzeba się nauczyć w domu. Tysiące składów, pociągnięć spokojnych, najpierw wolnych, potem coraz szybszych, tak jak w sportach, jak w sztukach walki, prawda? Najpierw wolne ćwiczenia, coraz szybsze, a potem tempo.
U ciebie przecież nie zaczęło się od sportu, ale przecież od łowiectwa, tak? To jest to coś, co cię wprowadziło w strzelectwo.
Tak, tak. No łowiectwo to było od małego, bo to cała rodzina polowała. Pamiętam, że pierwszego byka strzeliłem, dostrzeliłem, jak miałem 12 lat.
No dzisiaj już rodzice mieliby problemy z tym, tak?
To były, no dzisiaj tak, ale to były lata 50. W Lubelskim, z Mausera z obciętą lufą, nie wiem, czy to się nadaje, żeby powtórzyć, prawda, ale myśliwi postrzelili, a ja go doszedłem, nie? Ale zawsze polowaczka była takim moim hobby, no 50 lat w zeszłym roku stuknęło takiego aktywnego uprawiania polowania.
A co jest dla ciebie ważniejsze, sport czy łowiectwo? To takie w kniei.
To znaczy długie lata pracowałem zawodowo w łowiectwie. Byłem łowczym wojewódzkim w Zielonej Górze, potem prowadziłem OHZ Manowo przez kilkanaście lat ładnych.
Można to połączyć, ale trzeba powiedzieć, że strzelectwo czy strzelanie na strzelnicy odciąga trochę od uprawiania myślistwa, ale też daje duże szanse bycia skuteczniejszym, pozwala na lepsze strzelanie, celniejsze strzelanie, daje więcej satysfakcji. Czuje się człowiek pewniej po prostu, prawda?
Czyli według Ciebie, też według mnie, myśliwi powinni troszeczkę więcej czasu spędzać na strzelnicy.
Zaczynać na strzelnicy, absolutnie tak. Myślę, że to nasze szkolenie jest trochę nie takie, bo myśliwy zdaje egzamin, prawda, gdzie jest 5 wolnych rzutek, zresztą widzieliśmy dzisiaj, Jasia dzisiaj strzelała pierwsze dublety, zaczyna strzelać, wytłumaczenie, o co chodzi i jeśli macie troszeczkę, prawda, tej weny do strzelania, to zaraz to idzie. A myśliwy zdaje egzamin, dostaje broń, idzie i strzela do zwierzyny i uczy się na zwierzynie. On powinien zdać egzamin z zasad bezpieczeństwa i dotąd jeździć na strzelnicę, aż wreszcie instruktor upoważniony przybije mu pieczątkę, prawda, i powie, możesz polować. Prawda? Wtedy byłoby to super. Z własnej broni uczyłby się strzelać, prawda? Inaczej by to wyglądało zupełnie.
Słuchaj, jakieś plany na przyszłość, kolejni mistrzowie, masz jakieś rodzynki, które...
Kolejni mistrzowie, no myślę, że tutaj kolega, który z nami strzela, Michał Dudek, strzelam z nim od roku. No, zainwestował w broń, schudł 27 kilo, prawda, <laughs> co jest ewenementem. Widzieliśmy, że strzela bardzo dobrze, trzeba go hamować, ale myślę, że on, jak ja mówię, potrafi warknąć na przyszły rok na strzelnicy, na pewno będzie go znać. No, z drugą ze strzelających jest Magda, która strzela tutaj. Strzelamy z dużą przerwą, bo tak rzadko się widzimy, ale duży potencjał strzelecki, doskonale technicznie opanowana, no tylko ta sprawa jeszcze czas, no i finanse, nie, prawda, które niestety tu w tym strzelectwie trochę nas bolą czasami. Ale systematyczność jest główna, prawda, głównym takim problemem. No tutaj mamy taką sytuację, że oboje z tych, których wymieniłem, są sportowcami, bylimi lub aktywnymi. Magda jest karateką, prawda? Ze sportowcem się inaczej pracuje. On wie, że talent to jest 50%, a reszta to jest ciężka praca, prawda? I tutaj się nic na skróty nie da zrobić.
Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i do zobaczenia w Kniei.
No, mam nadzieję, że postrzelamy razem, zapolujemy wspólnie. No, chciałoby się, prawda? Nie zawsze jest, nie zawsze burdaży, ale mówią, że do polowania są potrzebne trzy rzeczy. Towarzystwo. Druga rzecz, dobre towarzystwo i trzecia, bardzo dobre. Mamy to, bawimy się.
No, bo pogoda dla myśliwego jest dobra albo bardzo dobra, więc nie ma.
Bardzo dobra. Także no, na tej pięknej strzelnicy dziękuję też, do zobaczenia.
Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Hej.
Chcesz być dobrym strzelcem? Potrzebne są chęci, czas, no i pieniądze. Ważne jest też, ale nie u wszystkich, żeby zgubić kilka zbędnych kilogramów. W strzelectwie jednak najmniej problemów z ostatnim punktem mają panie.
Moja droga, Andrzej mówił, jak produkować mistrzów, no ale jak zostaje się mistrzynią?
Mistrzynią. Ciężka bardzo praca od samych podstaw tak naprawdę. To są 4 lata długich przygotowań, mozolnej pracy i przede wszystkim pracy, która polega na tym, żeby potrafić opanować emocje.
No ale chyba jakieś tam przyjemności też są z tym związane, tak?
Jasne, że tak. Oczywiście, że tak. Strzelectwo, jeśli nie sprawia przyjemności, to na pewno nie będzie efektów.
Do sportu strzeleckiego trafiłaś również przez łowiectwo.
Tak, to prawda, natomiast to łowiectwo nie do końca było moim głównym celem. Ja tak naprawdę zaczęłam strzelać na strzelnicy, ponieważ pojechałam pewnego razu na trening. Zobaczyłam, jak chłopacy strzelają do tych rzutek i zapragnęłam też strzelać. A żeby strzelać, najłatwiejszą, że tak powiem, drogą było zrobienie sobie uprawnień i, że tak powiem, przynależność do Polskiego Związku Łowieckiego, więc w tym kierunku sobie poszłam.
I co ci większą przyjemność sprawia, knieja czy strzelnica?
Stanowczo strzelnica i strzelanie do rzutek, strzelanie do makiet, natomiast w łowiectwie kocham to, że potrafię zupełnie odciąć się emocjonalnie, odpocząć na łonie natury, pobyć sobie w spokoju i w ciszy.
A polowanie zbiorowe czy indywidualne?
Stanowczo zbiorowe, ponieważ wtedy spotykam dużo więcej ludzi, poznaję nowe twarze i to przede wszystkim mam wrażenie, że chodzi mi głównie o spotkania, o nawiązywanie nowych kontaktów. Jasne, że samo polowanie też jest dużo ciekawsze, ponieważ dużo więcej rzeczy się dzieje. Możemy szeroką gamę tych zwierząt zobaczyć. Indywidualnie też poluję, ale zbiorówka to jest jednak sezon polowań zbiorowych, to jest coś, na co czekam.
Polujesz już 4 lata, tak jak sobie obliczyłem.
Tak, teraz mija 5. rok. No i dopiero po 5 to mistrzostwo się udało zdobyć.
Okej, a powiedz mi, masz już uprawnienia selekcjonera?
Nie, jeszcze nie.
No to wszystko przed tobą.
Tak.
Mam nadzieję, że kiedyś zobaczymy się w Kniei.
Również mam taką nadzieję.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Jest już bardzo późno, pracowity dzień przy odcinku. Jednak nie zapominamy, że w każdym odcinku staramy się zbierać na szczytny cel. Dzisiaj zbieramy na dwuletnią Gabrysię, córkę funkcjonariusza Komendy Powiatowej Policji z Piaseczna. Więcej informacji zobaczycie na planszy.
Sponsorem i partnerem odcinka była strzelnica pod Dębami w Luszynie. Broń wykorzystywana w programach jest przechowywana bezpiecznie w szafach pancernych z firmy Safety.pl.
Partnerami programu są Helikon Tex, Firearms United, Arsenał, Magazyn Broń i Amunicja, Strzał, Magazyn Obroni, International Police Association, Stołeczna Grupa Wojewódzka, Strzelnica Warszawianka. Broń zabezpieczyła firma Semper Fi. Nad bezpieczeństwem ekipy realizacyjnej czuwała firma Paladin Tac. Have a gun. Will travel.